Hej, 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 z tej strony Kachatka Horse, witam Was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Bardzo, bardzo Was przepraszam za brak aktywności w postaci długich filmów na moim kanale przez ostatni tydzień. Ale moi drodzy, no już w tą sobotę, a jest środa, organizuję zawody Cavaliada Cup Hobby Horse. I moi drodzy, musiałam się dużo bardziej skupić na tych zawodach niż jeżeli na nagrywaniu dla Was filmów, za co Was bardzo przepraszam, no ale no musiało tak wyjść. Nie było innego wyjścia, musiałam jakoś zorganizować to wszystko, bo kto by to zrobił jak nie ja, skoro to wszystko robimy tutaj u mnie. Jestem sobie teraz na treningu na Rokim, a bardziej po treningu na Rokim, bo on przed chwilą był i to był skokowy trening. Nie był to parkour, bo padał deszcz, już nie pada, więc jestem na dworze, ale nie jestem zbytnio dobrze ubrana, no bo to był trening na podwórku. Zaraz Wam pokażę outfit, bo to miał być ostatni trening przed zawodami, ale jednak to ostatni trening przed zawodami nie będzie. Jednak co jeszcze zrobię w piątek trening, bo wcześniej wracam ze szkoły, o trochę kropuję teraz. Ale stwierdziłam, znalazłam fajną muzykę na uje i stwierdziłam, że kurde, chce mi się zrobić te uje teraz. Poza tym też ostatnio mniej trenuję przez to, że mam problemy mocne z nogami. Teraz wam pokażę, o co chodzi. Odłożyłam sobie Rokiego. Zobaczcie. Mam w ogóle taki mam outfit, biker shorty, rajtuski. No będzie też na drugą nogę, ale nie zdążyłam zrobić. I takie skietki, bo ogólnie zawody są w kolorystyce niebieskiej. No i teraz zobaczcie. Ja sobie stoję. No da się tu wsadzić pomiędzy tutaj te, pomiędzy stopy trzy palce, a kolana mi się łączą i to nie jest tak, że ja to robię specjalnie, tylko one naprawdę mi się łączą. Zobaczcie, rozstawiam się dalej i tu normalnie cała ręka by wlazła i te kolana są no, dużo bardziej zbliżone do siebie niż powinny być. Więc jakby ja mam z tym bardzo problem. Teraz jak mam złączone, no to tutaj mi się tak ściskają te kolana. Przez co też mi się dużo gorzej skacze. No temu też często się wydupcam, przez to, że nie mam jakiejś aż tak mega dużej kontroli. A to wszystko temu, że jak stoję, to tutaj... O, mokra podłoga. Że jak stoję, to tutaj nie ma takiego rowka, który powinien być. Ja mam go po prostu jakoś zanikniętego, przez co Przez to po prostu staję bardziej na środek, moja stopa wstaje bardziej do wewnątrz i przez to właśnie te kolana też się stykają ze sobą. No i po prostu od dłuższego czasu już, jak wychodzę na treningi i skaczę jakoś mega dużo, to mnie po prostu bolą kostki i kolana i przechodzi to też od kostki tu do kolana i już na udo czasami przechodzi, co nie jest zbyt fajnym bólem. Więc teraz robię ostatni przejazd na uje i pierwszy, ale z muzyczką i z rokiem. No i będę kończyć. Poza tym dzisiaj mam zamiar jeszcze robić przeszkody, bo rozdupcyła mi się jedna. Poza tym przeszkody, które ja miałam, były mojej koleżanki i ona ich od długiego, długiego czasu nie zabierała ode mnie. I właśnie wczoraj po nie przyjechała i się okazało, że nie mamy tych przeszkód na zawody, więc muszę sobie jakoś poradzić i zrobić, więc będę dzisiaj robić przeszkody. Ale najpierw sobie przejadę parkour, nie będę wam tego nagrywać, zimno jest, więc chcę to zrobić szybko. Rozstępuję się chyba też tu na podwórku, wrócę do domu. Zapraszam was teraz do około, chyba to był poniedziałek, dzisiaj środa, zapraszam was do poniedziałku, bo tam działo się bardzo dużo rzeczy, jeżeli chodzi o zawody, bo też coś wam z tego nagrywałam, ale nie wyszedł z tego długi odcinek. Dzisiaj mamy poniedziałek, a już w tą sobotę jest Cavaliada Cup Hobby Horse. Więc stwierdziłam, że idę na trening, temu mam na sobie termo, bo jest zimno. I temu też jestem taka zmęczona, jest godzina 18, cały dzień praktycznie dzisiaj siedzę i robię rzeczy na właśnie Cavaliadę Cup. Dzisiaj robiłam praktycznie wszystko poza tymi listami startowymi, bo ja już zapisuję od około 2 tygodni, praktycznie codziennie coś do nich dopisuję. Dzisiaj też robiłam smaczki do nagród, więc też mam tam sobie dalej w pudełku wszystkie nagrody, flo, derki, bo właśnie też robiłam derki, przez to, że to jest Cavaliada Cup. Na Cavaliadzie na pierwsze miejsce były derki, więc u nas też będą. No tylko nie mogłam przewidzieć, jakie konie wygrają i no nie wiedziałam, jakie rozmiary tych derek porobić, więc mam bodajże 3 derki na, dwie derki na A3, jedna derka A4 małe A3, jedna derka A4, A3 mega regulowana, bo na rzep, a inne były na takiego haczyka i jedna też regulowana, takie małe A4, duże A5. Na Rokiego nie pasuje, więc może być ciężko, więc jak coś, to się będę pytała na każdym konkursie, czy mają jakiegoś konia właśnie, na którego by ta derka mogła pasować, bo jeśli nie, no to po prostu nie byłoby żadnej jakiejś derki na konkurs, więc zaraz Wam to wszystko pokażę. Tak się prezentuje moje pudło i to wszystko, całe to pudło To są nagrody. I nie, te białe folie to nie są nagrody. To się są, ale nie jakby pojedynczo. Na Grand Prix mamy na pierwsze miejsce puchar, temu nie ma flo, ale muszę ten puchar jeszcze umyć, bo on u mnie leży od paru dobrych miesięcy w domu. Mamy tu flo i tutaj mamy jedna paczka to jest po prostu jedno miejsce, czyli to na przykład na drugie miejsce. No i tu są wszystkie flo na drugie miejsce, ale zepsuła mi się drukarka kolorowa, więc one nie mają jeszcze plakieteczki. Więc właśnie tak to się prezentuje. No są też na pierwsze i na trzecie miejsce. Na pierwsze są największe, na drugie takie troszkę mniejsze i na trzecie takie tycie. Mogę Wam też pokazać, jak wyglądają na trzecie miejsce. One są no nieduże, takie mini, mini. Więc no, ja sobie teraz będę pisać ten cenniczek, ewentualnie ogarnę jeszcze jedną tą przeszkodę moją, żeby były 5. I widzimy się kolejnego dnia, którego będę coś robić. Dobra, dzień dobry, dzień dobry. Ogólnie to mamy tutaj bodajże środę wieczór. Malowałam sobie tutaj przeszkodę, która została naprawiona, bo była ona w bardzo niefajnym kolorku i chciałam ją po prostu pomalować na jaśniejszy, tak żeby potem porobić na niej jakieś wzorki, żeby wyglądała jak najbardziej na przeszkodę kawaliadowską.
No i to mi się już dużo bardziej podoba. No mam bardzo grubą warstwę tej farby na tym pędzlu. No ale lepiej tak niż nakładać 15 warstw. Więc no, leżą sobie dwie. No ja je maluję. No i tak jakby potem na tej, którą już wcześniej malowałam, będę dawać jeszcze kolejną warstwę. Tamta to była mega malutka, a na tą jak sobie wyschnie, to też dam drugą. Chyba mamy sukces. Look. Tak to się prezentuje. No one są jeszcze mokre i to jest właśnie po drugiej warstwie. No i tak to się wszystko prezentuje. To jest właśnie mokre, więc to może potem będzie lepiej wyglądało, że nie będzie tych takich... No na nóżce to niestety musi tak wyglądać, ale no nie powinno nie być tych zacieków aż tak widocznych. Na tą chwilę wszystko zapowiada się perfekto. Oprócz moich rąk, bo już próbowałam je myć i się nie da.
Siemanero, ogólnie mamy piątek, jutro są zawody i zrobiłam sobie chwilę przerwy. Przeszkodę mam już gotową, zatem koleżanka mi dzisiaj też do szkoły dała kolejne dwie od siebie, więc mamy już tak na pewno 5, a będzie 8 końcowo. No jesteśmy w maczku.
Tutaj.
Aleluja.
Elo.
Będzie do vloga z przygotowań do zawodów.
Już się wysrać.
Podziękowania serdeczne dla Neluni. Ze względu na to, że udostępniła nam przeszkódki na zawody.
No będziecie mieli biedy, to beze mnie to wy sobie nie poradzicie normalnie.
Poradzilibyśmy sobie, natomiast byłoby ciężko.
Następnym razem. Ja normalnie wszystko mogę.
Soro.
Mój nowy hobby horse.
Ja mam takiego.
To jest moja Sigma. To jest mój rumak z prerii. Wyciągnięty. Dobra, już Boję się go.
Ej, idziemy pokazać. Idziemy, ej, potrzymasz na chwilę? Idziemy się pokazać ludziom. To się z naszej klasy.
Nie, nie chcę, nie.
Wiśta. Hejka, moi drodzy. Widzicie jakąś różnicę? Mam nowe okulary. Takie, czekajcie. Takie złoto-żółto przezroczyste. No, bo mi się woda pogorszyła i do tamtych okularów nie dało się dać nowych szkiełek, bo by pękły. Więc mam nowe. Mamy już piątek, jutro są zawody. No, jutro też jadę do stajni, więc po prostu no nie mogłam, nie miałabym czasu po prostu na ogarnięcie wszystkiego na zawody, wystawienie przeszkód, bo jakby dzisiaj tego nie robiłam. I jeszcze dodatkowo na siodłanie koni, więc robię to dzisiaj. Robiłam też koreczki na szybko, chociaż mam za mało szpileczek, więc nie są one jakoś perfekcyjne. Mamy. To jest Tosiek, ma takie koreczki, ma niebieskie nauszniki, bo te zawody są w kolorystyce właśnie niebieskiej i granacie, bardziej w granacie. Będę miała też niebieski outfit, no ma różowe wędzidełko, no ale no to nie miałam jak wymienić, bo on jeździ w tym i to jest po prostu dla niego dobre. No więc tak on się prezentuje z niebieskimi nauszniczkami. Jeszcze tylko wodę muszę wziąć. A, no i zgubiłam ten jego pasek, więc tu ma od innego ugłowie wpięty. A Roki prezentuje tak, mój ślicznotek malutki. Wygląda mega sporty. Tu też zabrakło szpilek, więc w połowie mamy ze szpileczkami, w połowie nie i mi po prostu koleżanka jutro dowiezie.
Tak się Roki prezentuje, też ma niebieski element na sobie, no i niebieskie gumeczki. Chilucha nie ma nic niebieskiego na sobie, nie ma na czułek niebieski, a Staśka ma z niebieskimi gumeczkami warkoczyki. No i też poza tym nie będzie cała na niebiesko, no ma jeszcze taśmę na kiju niebieską, więc będzie bardziej niebiesko. No Stasiek też ma niebieską. No. Poza tym przed chwilą robiłam derki. Przyklejałam im takie naklejki z logo zawodów. Poza tym robiłam jeszcze flo, kończyłam i wszystko mam już gotowe. Więc jestem już totalnie w 100% gotowa na zawody. Poza tym też wychodziłam na dwór i ogarniałam miejsce na zawody i na parkour. I mamy wszystko gotowe. Tylko muszę jeszcze ogarnąć outfit. Dzisiaj miałam już outfit, tutaj wam gdzieś wkleję zdjęcie, ale zgubiłam. To się nie wiem, gdzie jest bluza i biker shorty z tego outfitu, więc muszę coś zaraz wykombinować. I nakleić sobie tejpy nowe.
Dobra, ogólnie w sobotę też byłam w stajni, jeździłam na ogień, więc macie tutaj uryweczki ze skoków, oddałam dwa. No i tu jest ten wyższy, który mi się lepiej podoba, bardziej podoba, a tu jest ten drugi gorszy. Poza tym jeździłyśmy też takie koła na drągach, nie wiem, jak to opisać. Ten skok mi się dużo mniej podoba.
Skakałam, no to. Dzień dobry, dzień dobry, ja już jestem po stajni. Zebrały się już dziewczyny i zaraz będziemy zaczynać starty, ale najpierw każdy się musi oczywiście. Dobra, i każdy się musi rozprężyć, więc no, zaczynamy.
3, 4. Tutaj mamy mój pierwszy przejazd 40-50. Roki wręcz przechodził te przeszkody, a nie przeskakiwał. Pierwsze trzy na czysto w szeregu, kolejne cztery w szeregu też bardzo mi się podobały. I tutaj mamy ostatnie dwie przeszkody. Ta mi się nie podobała, tak dziwnie zostałam w tyle i ta nawet spoko. Tutaj Wam wklejam jeszcze przejazd Korniszona. Ogólnie dobrze jej poszło, mam takie wrażenie, ale Ogi też trochę przechodził te przeszkody niż je przeskakiwał. Zrobiła tutaj jedną fulę, a nie dwie. Mela, następnym razem bierz Ogiego na <laughs> wyższe starty.
Dzień dobry, dzień dobry. Już jesteśmy po pierwszym konkursie, mamy nagrody rozdane. I rozstawiamy się już na kolejny parkour.
Zajęłam trzecie miejsce, Nela zajęła drugie miejsce. Tam dziewczyny się rozprężają na rozprężalni. I no. I jest git. Potem będziemy sobie jechać. I co będzie po tym konkursie? Po tym konkursie będziemy jechać sobie konkurs dla par. Potem krosik, no i na końcu ujeżdżonko. No więc tak to będzie wyglądało. Jest mega ciepło. Mam rajtuski. Super nam się trafiło, bo wczoraj padał deszcz, więc nam się perfekcyjnie trafiło akurat dzisiaj. Zdjęłam już sobie bluzę, ale dalej mam niebieskie skiety. Co tam? Okej. Dobra, zaczęłyśmy już. 75. Zaczęłyśmy już ten konkurs, przyjechały już dwie osoby. Teraz będzie jechała Korniszonowa, więc nagrają ktoś. No i co? Życie leci. No, idę dać telefon komuś, żeby ją nagrał, a potem po Nelly startuje. O, ja. A mamy tu przejazd 60-80 Grand Prix Nelly. Tutaj ma już rudzinkę. W miarę dobrze jej poszło, zajęła pierwsze miejsce z zaliczoną jedną zrzutką bodajże. Na końcu ten szereg na czysto. Tutaj wszystkie przeszkody na czysto, poza jedną ostatnią. Dobra, kolejny parkour to jest mój parkour. Ogólnie jestem dumna z Chili, ona nigdy nie skakała tak wysoko w parkurach. Tutaj właśnie tą przeszkodę, którą ucięła, zwaliła. Ten szereg nawet mi się podoba, chociaż moja technika tutaj jest strasznie badziewna i mi się bardzo nie podoba. To wszystko miałam na czysto poza tą jedną przeszkodą i chyba zajęłam trzecie miejsce. Będę teraz podczas oceniania startów wydupcyłam się na rundzie honorowej.
Przepraszam, że przerwę, ale mogę po drugą szklankę, bo mi gdzieś zginęła.
Zapraszam, ale szybko! No. Wiem.
Jeszcze cię noga boli.
No bo chcę po wodę.
Noga ci nie boli.
A nie musisz udawać już. Dobra, oceniamy parkour. Start. Pierwsza przeszkoda na czysto, ale z puszczoną ręką. Druga też z puszczoną ręką i zrzutka. Trzecia zrzutka z puszczoną ręką. Szereg bez ręki. I pominięcie parkouru. Ostatnia przeszkoda. Stop. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery to 4 razy 4 to ile?
16.
19, 21 sekund karnych. Idę poprawiać parkour. Tutaj mamy nasz parkour, mój i Lei. Jest to parkour dla par. Ja tutaj przyjechałam i Lea ukończyła parkour. Mamy drugie miejsce. Ostatniego miejsca.
Ostatniego miejsca. Miejsce to jest czwarte. Z czasem 12:30 i 4 punkty karne. Róża i Julka.
Kto?
Brawo!
Ty, stara! Wzięłaś jedną maseczkę, a nie dwie. Wezmę. Masz tu drugą maseczkę?
Dziękuję.
Witamy na TVN21 Horse.
Miejsce trzecie z czasem 10:00 z dwoma punktami karnymi. Lila i Bianka.
To jest trzecia, stara. Nie po cukierku.
Ja po cukierku, ja to dla psa kiełbasa.
To na drugiej.
Drugie miejsce z czasem 9,8, 0 punktów karnych zajmuje Pola i Lea.
TVN21 Horse pokazuje pole na swoim rumaku.
Mamy mój przejazd crossowy, którym zajęłam pierwsze miejsce, ponieważ robiłam lotne i zapindalałam. Jest to parkour, który jechałam na Staśce. Staśka, jestem z niej mega dumna, dobrze się spisała. No i tak oto zajęliśmy pierwsze miejsce.
Koniec?
Dobra, ogólnie zostały dwie konkurencje, ujeżdżenie i potęga skoku. Mamy już czworoboczek rozstawiony. Ja bodajże startuję trzecia albo czwarta. Dalej do okularów się nie przyzwyczaiłam. Boli mnie dalej głowa. Potem będzie też pizza. No i jak zdążymy, to pójdziemy jeszcze w teren. Ale wątpię, że zdążymy w godzinę w dwie konkurencje zrobić i pójść w terenik. Dobra, więc widzimy się już chyba na moim konkursie wuja. No i tutaj niestety ten problem. Nie mogło być wszystko dobrze, nikt nie nagrał mojego uje. Zajęłam pierwsze miejsce z ilością procent 96. Jestem dumna z Tośka. Dobrze bardzo się spisał. No i co? Zapraszam Was na potęgę skoku. Nagrane mamy tylko te najwyższe skoki.
Boże. Jedna czyli, no ale nieważne, mamy drugą przeszkodę i skoczone 80 z konikiem.
Brawo,
Trzeci, dasz radę.
Tu mamy 90 z chillą przez te kostki i tak jestem z niej bardzo, bardzo dumna. Potem to poprawiałam i nie udało mi się skoczyć jakoś lepiej. O, a tu kolejne moje wydupcenie się tego dnia.
Ale to była poprawa, to się nie liczy.
Tutaj są jakieś moje krzywe i dzikie próby przeskoczenia metru. Jestem tak siebie dumna, się w ogóle odważyłam skoczyć aż tyle.
Kolejność Lila nie oznacza, że wygrywasz trzecie miejsce. A to ja będziemy mogły pojechać o 19.
Dobra, tutaj mamy kolejną próbę. No niestety żadna nie ukończyła się powodzeniem.
Why?
Końcowo skoczyłam 90 z rokiem chyba, ale bez wodzy, za co też nie jestem za bardzo dumna.
Czyli nie jedziemy w teren.
80 chyba skoczyłam z rokiem na moją drugą nogę.
No dawaj.
O, kolejne wydupcenie się, oczywiście.
Dobra, zrobiłam ci kilka. Dobra,
Lela wiąże w buta.
Guli, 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 one tanging, one tanging, one tanging, guli, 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 one tanging, so everything.
Lea. Ling.
Dawaj. Lea, zabierz tego bata.
A możesz mi
Zastanawiaj się.
Uwaga, uwaga, przygotujcie się na iconic moment podczas tych zawodów.
Lecisz!
Spokojnie. Nie, no.
Ręku. Odbiłam się od płotu.
Efa? Dobra, ogólnie to mam toszka, bo jesteśmy w terenie i wygrałam nereczka wuja. I mamy tam taki ten. Dobra, uwaga dziewczyny! Na 3 będziemy galopować!
Cyka, ale dobra. Niech mi się odpali.
<laughs> Ogień odpala.
Dziewczyny, tu musimy się
Ja nie mam włosów!
Uwaga! Uwaga!
Tędy przyjechać? Lila,
Ja chcę sobie to nagrać w pionie. Dziki galop!
Kto szybszy? Do tej połamanej gałęzi drugiej.
Dobra. Której nie.
Tamta połamana, tamta.
Trzy, cztery. Trzecia! Nie, ja byłam trzecia, ale...
Drodzy, ogólnie mamy już poniedziałek, czyli 2 dni po zawodach. I teraz chciałabym Wam dać małe podsumowanie tych zawodów. Ja się świetnie bawiłam. Jeżeli macie IG, to polecam wpaść na Cavaliada Cup Hobby Horse, ponieważ coraz częściej mamy zamiar organizować Cavaliadę Cup. No i to był taki jedyny, jedyny wyjątek, kiedy ona była na moim podwórku, ponieważ to były mega spontaniczne zawody. Ja się dowiedziałam, że je organizujemy 2 tygodnie przed właśnie nimi. I Wam powiem teraz, co zajęłam. Nie pokażę Wam prezentów, bo jest to trochę pomieszane przez tłok i przez trochę nieogarnięcie. Ja wzięłam czyjeś nagrody, a ktoś wziął moje, więc mamy inne, więc tu się nie zgadza. Szkoda, że nikt nie nagrał tego mojego uje, bo to się naprawdę prześwietnie spisał i chciałam mega dać Wam jakieś edity. Dobra, więc tak, w ujeżdżeniu zajęłam pierwsze miejsce, w skokach 40-50 zajęłam miejsce trzecie, więc też jestem bardzo, bardzo dumna z Rokiego. W 60-80 Grand Prix zajęłam drugie miejsce, więc też jestem mega dumna z Chili. 31 sekund miałam i 4 punkty karne, więc gdyby nie zrzutka, miałabym 27 sekund, 0 setnych. Więc no, krosik w krosiku zajęłam miejsce pierwsze, 0 punktów karnych, 13,31 sekund, więc też jestem bardzo dumna z Staśki, bo właśnie na niej jechałam na cross. I jeszcze jeden parkour, ostatni, to był konkurs dla par i ja startowałam z Leą i zajęłam miejsce drugie, więc no wydaje mi się, że naprawdę, naprawdę spoczko. I co? Chciałabym Wam podziękować za oglądanie tak długiego filmu. Nie wiem, czy był on ciekawy, wydaje mi się, że tak. Jak nie, to dajcie znać, to następnym razem spróbuję to jeszcze, jeszcze mocniej wyedytować, żeby był jeszcze krótszy. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcineczku już w następny poniedziałek mam zamiar wrzucić. Tym razem już będziemy regularni. Do widzenia, pa pa!